Bytom mi się bardzo podoba, no bo dlatego, że ja się w Bytomiu urodziłem i w Bytomiu wychowałem. I dlatego go lubię.
Lubię Bytom, ponieważ jest energią kultury.
Jest tu fajnie, przyjemnie i...
Bolko Loft, Przemo Łukasik, Meduza Group.
Park jest bardzo fajny, bo jest taki dziki trochę, tak?
Za metaloplastykę, którą robimy. Za to kocham.
No i zawsze mam taki sentyment właściwie w sercu, że no stąd jestem, stąd pochodzę i za to właściwie Bytom kocham.
Wspaniałe budynki ma, zabytki takie. Mało tego, kochani, to jeszcze ma wspaniałą tutaj, wspaniali ludzie tutaj żyją przede wszystkim też.
Za co lubię Bytom? Głównie za kulturę. Za wszystkie instytucje, które działają, te, które oczywiście są państwowe i te, które są prywatne. Za to, że wszyscy bawią się razem i jeżeli coś się dzieje, to zawsze dzieje się w skali całego miasta.
Lubimy jeździć rowerami po Bytomiu.
Park miejski.
Park miejski.
Zwłaszcza Góra Miłości. Rynek jest fajny.
Proszę pani, na pewno ten plac, plac akademicki.
Akademicki, tak.
Na pewno dla dzieci jest wspaniały plac słowiański. No jest rynek. Poza tym, no, tak jak doliczyliśmy się, w Bytomiu jest 6 miejsc, gdzie są fontanny.
To zadowolona. Tak.
Zresztą tak jak widać, odpoczywamy.
Zrób tam papa do kamery ładnie. No. I buziaczka. Zrób buziaczka ładnego do kamery.
Ale pani pozwoli, może być taki bytomski buziak lewo, prawo jeszcze musi być, bo jest taka konwencja. Prawy, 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 prawy. I dziękuję pięknie.